Cześć, witaj. W tym nagraniu opowiem Ci, w jaki sposób możesz stworzyć sobie fanpage'a na Facebooku. To będzie taki króciutki poradnik, natomiast gdybyś potrzebował, gdybyś potrzebowała już rozszerzonej wiedzy, to zapraszam Cię na mój darmowy kurs, tu pod spodem, w jaki sposób możesz sobie stworzyć, poprowadzić, rozwinąć taki fanpage, czyli stronę biznesową Facebooka pod dany biznes online. Także ja przechodzę tam do mojego komputera i już Cię poprowadzę w szczegółach, podstawowych rzeczach, w jaki sposób możesz sobie taki fanpage na Facebooku założyć. Jedziemy. Ok, jestem już tutaj przy moim laptopie i co musisz zrobić, żeby założyć sobie konto, żeby założyć sobie stronę firmową na Facebooku. Oczywiście wchodzimy sobie na swojego prywatnego Facebooka. Następnie tutaj mamy strony. Klikamy albo na tej stronie, bądź otwieramy sobie na kolejnej zakładce tą zakładkę strony. OK. I teraz co będziemy musieli zrobić? Niech nam się tylko otworzy zakładka ze stronami. Będziemy musieli sobie wybrać. Tutaj są strony, które ja prowadzę, które założyłem bądź prowadzę dla klientów. Natomiast tutaj w tym miejscu masz taki przycisk utwórz nową stronę. Klikamy w niego i zobacz. Podstawowe rzeczy. Podgląd komputera. Tutaj będziesz mogła sobie wkleić zdjęcie tła Twojej strony facebookowej, oczywiście biznesowej. Tutaj zdjęcie profilowe. I teraz to może być zdjęcie profilowe logo firmy, jeżeli chcesz prowadzić stronę jakiejś firmy, bądź możesz też prowadzić jako ty tą firmę, czyli tutaj w miejscu tego loga powinieneś być ty umieszczony. Natomiast tutaj w miejscu tła loga informacje, zdjęcia mówiące o tobie, czym się zajmujesz, czym się twoja firma będzie zajmowała. I tutaj musimy stworzyć, zobacz, po lewej stronie podstawowe informacje o naszej stronie firmowej Facebooka. Powiedzmy, że to będzie usługi marketingowo-biznesowe Gdynia. Ja jestem z Gdyni, więc niech po prostu taka nazwa będzie. I zobacz, w podglądzie strony tu już nam się ta nazwa, informacje o stronie tutaj nam się wyświetliły. I teraz musimy sobie wybrać kategorię. Kategorię. Nazwa usługi marketingowo-biznesowe Gdynia jest nieprawidłowa. Dobra, czyli ja mam tutaj wykrzyknik, czyli pewno chodzi im o ten znak.
Zaraz zobaczymy. Tak, teraz jest OK. Gdy będziesz tutaj dodawać nazwę strony, musisz oczywiście przestrzegać ich tutaj regulaminów, reguł, zasad, którymi oni się kierują. I na początku możesz po prostu sobie w tym miejscu posprawdzać nazwa strony, z jakich liter, z jakich może znaków specjalnych może się składać, z czego się nie może składać. Będzie Ci wtedy łatwiej tą nazwę strony tutaj umieścić. I teraz musimy wybrać kategorię, w której nasza strona będzie jakby podporządkowana do jakiej kategorii, w której jeżeli ktoś będzie szukał, no to będzie łatwiej mu ją znaleźć. I powiedzmy, że będzie to biznes. Usługi biznesowe, zobacz, konsultant biznesowy. Tutaj Facebook tam podpowiada różne kategorie, które możemy sobie powybierać. Witryna biznesowa, ekonomiczna, centrum biznesowe, usługi lokalne, sport, zakupy, nieruchomości, prawo. Powiedzmy, że weźmiemy sobie tutaj usługi biznesowe. Z tego, co tutaj widzisz, możesz dobrać sobie różnego typu kategorie. Zaraz zobaczymy, czy jest możliwość dodania kolejnych kategorii. Konsultant. Można. Centrum biznesowe, usługi lokalne. Powiedzmy, że będą te trzy. Ok, myślę, że nam to tyle wystarczy. Tutaj dodajemy opis. Opis, czym się zajmujemy. Powiedzmy, że firma zajmuje się usługami biznesowo-marketingowymi na terenie Trójmiasta. Widzę. Dobra, powiedzmy, że tu oczywiście musisz sobie ten opis dać taki, który będzie opisywał konkretne zalety, konkretne rzeczy, którymi ty będziesz się w tej firmie zajmować. I co możemy zrobić? Utworzyć stronę. Też możesz zobaczyć, jaki będzie podgląd tutaj na komputerach, na laptopach i na telefonach, jak będzie wyglądała dana Twoja strona. I OK, mamy już podstawowe rzeczy tutaj wpisane. Na razie nie możemy dodać, tak jak w poprzedniej wersji fanpage'a, tutaj naszego loga bądź zdjęcia i naszego tła. Za chwilę zrobimy to w kolejnym kroku.
Poczekajmy, aż się załaduje strona. Dobrze. Teraz możemy dodać, widzę, zdjęcie profilowe, czyli tutaj i zdjęcie tła naszej strony. Ja sobie wcześniej przygotowałem zdjęcia, także zaraz je umieszczę. To są oczywiście przykładowe zdjęcia, natomiast Ty w programie Canva możesz je sobie umieścić, sobie stworzyć. Jak obsłużyć program graficzny Canva? Wejdź sobie do mnie na kanał mój i tam masz filmy, no, pomyliłem się, nie w tym miejscu, i tam masz filmy, między innymi właśnie o tym programie Canva, w jaki prosty sposób możesz zacząć sobie tworzyć tego typu grafiki. Dobrze. Już wklejam zdjęcia. O, już się umieściło. Dobrze, zdjęcie tła. Teraz jeszcze zdjęcie profilowe. Tylko zajdę tutaj do odpowiedniej zakładki. Dobrze, już się wgrywa zdjęcie profilowe. Zobacz, jest ono umieszczone. Także mamy i zdjęcie profilowe, czyli w moim przypadku ja umieściłem swoje zdjęcie. Ty możesz umieścić zdjęcie bądź logo swojej firmy. W programie Canva proponuję. To jest prosty do obsługi program. Jest on w wersji darmowej i płatnej. www.canva.com. Na moim kanale możesz znaleźć sobie filmy, tak jak wspomniałem wcześniej, w jaki sposób możesz obsługiwać ten program. Zdjęcie tutaj tła również jest. Kilka elementów za chwilę opowiem Ci, które są niezbędne tutaj do tego, żeby te zdjęcia były i w jaki sposób można je troszeczkę ulepszyć pod względem takim technicznym, że ludzie będą po prostu wchodzić, klikając na nasze zdjęcia i będą wchodzić następnie na jakieś inne źródła nasze, które spowodują jakąś akcję. Dobra, zapisujemy i poczekajmy chwileczkę, aż zapisze nam stronę i przeniesie nas już do stworzonej strony biznesowej na Facebooku. OK.
Już została stworzona, zobacz. Mamy zdjęcie tła, zdjęcie profilowe i tak jak Ci mówiłem, fajną rzeczą jest pod tym zdjęciem jakby profilowym i zdjęciem tła wrzucić informację o nas, o czym się zajmujemy. Dlaczego? Ponieważ ludzie lubią bardzo klikać. Klikać w zdjęcia, patrzeć, przeglądać, to jest po prostu normalne. I tu w tym miejscu po lewej stronie wyświetli nam się nasze zdjęcie profilowe bądź logo i tu po prawej możesz edytować informacje, tak? Widzisz, nie ma żadnych informacji, natomiast tutaj, gdy klikniesz edytuj, będziesz mogła sobie wpisać informacje. I ja mam takie informacje przygotowane, natomiast Ty sobie stwórz informacje o tym, czym się zajmuje Twoja firma, co oferujesz, wklej je. Zobacz, ja mam tutaj troszeczkę tych informacji przygotowanych. Edytowanie zakończone, zapisujemy i te informacje, jak ktoś kliknie, one mu się wyświetlą. Zobacz, ja mam dodane też strony, gdzie dana osoba może wejść do mnie i zapisać się na przykład tutaj na darmowy kurs o tworzeniu właśnie fanpage'a pod biznes, czyli to jest taki rozłożony w czasie kurs darmowy, na który Ty się możesz również zapisać. On trwa ponad miesiąc. Na maila są wysyłane lekcje krok po kroku, w jaki sposób skonfigurować, stworzyć sobie fanpage'a, jak dodać pewne rzeczy. Są tam elementy reklamy, marketingu, grafiki, różne, naprawdę bardzo różnych rzeczy związanych z tworzeniem biznesu właśnie tutaj w internecie. Także zapraszam Ciebie, kliknij sobie, zapisz się do mnie. Masz też pod spodem tego filmu link do mojego darmowego kursu. Dodałem również stronę do mojego bloga Życie to Pasja na Maxa, gdzie możesz sobie wejść, obejrzeć mój blog. Możesz tam skorzystać z wiedzy marketingowej, którą umieszczam, jak również zapis na mój kanał YouTube'a. Także jeżeli masz jakieś swoje social media, chciałbyś, żeby one były w różnych miejscach aktywne i żeby osoby z różnych miejsc mogły się zapisywać, to po prostu sobie tutaj wrzuć te dane i OK. Zamykamy zdjęcie profilowe i to samo robimy tutaj w zdjęciu tła, czyli ktoś klika i po lewej stronie, bardziej po środku może zobaczyć nasze zdjęcie, a my tu możemy sobie jeszcze te nasze dane dodać i dana osoba będzie mogła również z nich skorzystać, przeczytać je najpierw. Edytowanie zakończone, zapisujemy, jest OK. I teraz mamy te rzeczy dodane. Zobacz, możemy sobie wyświetlić jako gość i zobaczyć, jak osoby, które wchodzą na nasz fanpage, jak to będzie wyglądało. Właśnie tak. Zobacz. I teraz ktoś sobie klika w zdjęcie tła i co się dzieje?
Widzisz? Informacje mu się wyświetlają. Może sobie je rozwinąć, może sobie kliknąć, o, otworzyć w nowej zakładce i w tym momencie wyświetli mu się strona zapisu na darmowy kurs. Cześć, witaj. Cześć, witaj Wojtku. Także jest tutaj bardzo dużo modułów, dużo informacji darmowych. Ok, jedziemy dalej. Kolejną główną rzeczą, tutaj teraz zamykamy, zamknij funkcję jako osoba, która wchodzi na naszą stronę, żebyśmy mogli dodawać, jest kolejną rzeczą, którą musimy dodać, to przycisk. I tutaj mamy kilka możliwości. Zobacz, możemy dodać przycisk obserwuj mnie, wyświetl kartę podarunkową, złóż zamówienie, jeżeli mamy jakiś sklep, zarezerwuj teraz, uzyskaj wycenę, zadzwoń teraz, skontaktuj się z nami, wyślij wiadomość, wyślij wiadomość przez WhatsAppa, wyślij maila, dowiedz się więcej, zarezerwuj, użyj aplikacji, zagraj w grę, zobacz film, kup teraz. Tych informacji, tych możliwości tutaj dołączenia do tego przycisku jest naprawdę, naprawdę ogromnie dużo. W poprzedniej wersji kilka takich było tylko możliwości, natomiast teraz mamy tego bardzo, bardzo dużo. Ja sobie zrobię tutaj możliwość zarezerwowania miejsca. Jak sobie klikniemy tu, oczywiście ty możesz sobie wybrać. To nie musi być akurat to, tu musisz dopasować do swojej tutaj, do swojego biznesu. Ja wkleję sobie tutaj stronę. Jaką stronę? Ano z mojego kursu. Ty nie musisz tego robić, możesz sobie dodać cokolwiek chcesz. Kwestia przemyślenia Twojego biznesu, czym się zajmujesz. Ja tu wklejam swój link, jest dobry, zapisuję go i teraz w momencie, kiedy ktoś kliknie, o, kliknie sobie, zobacz, w ten przycisk, zobacz, tylko nam się wyświetliło wyślij wiadomość, nie wiem czemu. Dobra, jest, musimy jeszcze tutaj zmienić raz, sprawdzić. I jeszcze raz sprawdzę sobie tutaj. Najwidoczniej się nie zapisało.
Dobrze, ale robisz tak po kolei, jak ja Ci pokazuję i jak zapisze Ci się przycisk, tu nam się wyświetla, wyślij wiadomość, nie wiem czemu. Dobrze, nieważne. To jest możliwość albo wysyłania wiadomości, bądź tych wszystkich przycisków, które ja Ci tutaj pokazałem. I teraz kolejna rzecz. Zobaczymy za chwilę, czy ten przycisk się doda. Kolejna rzecz, którą proponuję Tobie, żebyś zrobił, żebyś zrobiła. W tym miejscu będziesz tworzyć grafikę, dodaj jakąś informację do przycisku. Napisz, na przykład, tak jak u mnie masz, zobacz, już Ci pokazuję. Dostęp do darmowego kursu, tak? Ktoś klika sobie tutaj i go przenosi na tą stronę, którą Ci pokazałem przed chwilą. Ma możliwość, żeby się zapisać na kurs. Co jeszcze? Możesz dać wiadomość, zapisz się, wyślij wiadomość, przejdź do sklepu. W zależności od tego, jak ten przycisk będzie tutaj funkcjonować, do czego będzie służył po prostu. O to chodzi. I co jeszcze zrobimy z tych podstawowych informacji? Utworzymy nazwę użytkownika. A po co? Ano po to, żeby w wyszukiwarce dana osoba czy osoby szukające na przykład właśnie usługi, którą ty będziesz prowadzić biznesu, łatwiej było im ich znaleźć niż, zobacz, po takiej długiej nazwie. Gdzie masz tutaj Facebook, usługi marketingowo-biznesowe Gdynia. My sobie tutaj utworzymy krótszą nazwę. Też sprawdź, jakie są możliwe do wyboru nazwy użytkowników. Sprawdź sobie również regulamin, tak, co zabrania Facebook, żeby się okazało, że no nie możesz tej nazwy dodać. I tutaj mamy usługi marketingowo-biznesowe Gdynia i na przykład dodamy kursy, szkolenia online i sprawdźmy, czy to będzie dobra nazwa. Jest zła. Dobrze. Online. Tutaj nam wyświetla ilość możliwych liter, znaków, które możemy użyć. Powiedzmy, że będzie to tak, Gdynia. Kursy, szkolenia online. Zobaczmy, czy teraz będzie OK. Jest OK. I tworzymy, utwórz nazwę użytkownika. I w tym momencie zapisuje nam się i jest gotowa nazwa użytkownika. Kursy, szkolenia online. Jak ktoś sobie wpisze kursy w wyszukiwarkę tutaj, szkolenia online Gdynia, to Facebook podpowie mu właśnie naszą stronę. Gotowe.
Czyli nasz fanpage już ma jakby tutaj swoją nazwę skróconą, dodaną. Czyli tak, podstawowe rzeczy, które musisz dodać, wszelkie informacje o stronie, o tym, czym ty się zajmujesz, zdjęcie profilowe bądź logo firmy, zdjęcie tła, informacje do zdjęcia profilowego i tła, tak jak tutaj, przypominam, tak, żeby dana osoba mogła sobie zajść być może na Twoją stronę, Twojego bloga, Twój kanał, przycisk, który będzie tą osobę bezpośrednio kierował tam, gdzie Ty chcesz, czyli tak jak Ci pokazywałem wcześniej, opcji jest bardzo dużo. Informacje, czyli tutaj nazwa strony, informacje o Tobie. Możesz też dodać, musisz oczywiście swoich znajomych, natomiast ja Ci też nie proponuję, żebyś dodawała wszystkich znajomych, ponieważ to nie chodzi o to, żeby mieć mnóstwo ludzi na swoim Facebooku, chociaż fajnie to wygląda, ale o co chodzi? Chodzi o to, że te osoby, które będą na Twoim biznesowym Facebooku, muszą być dobrze stargetowane pod biznes. Pod to, w jakim biznesie Ty po prostu się będziesz obracać, co będziesz mógł zaoferować danym osobom. Tutaj w podglądzie pokazuję Ci, jak strona wygląda, informacje o stronie. Wszelkie tutaj rzeczy musisz sobie umieścić, tak? Pododawać. I to, jeśli chodzi to wszystko z tych głównych informacji odnośnie tych podstawowych rzeczy tworzenia na szybko Twojego fanpage'a, czyli strony biznesowej na Facebooku. Natomiast przypominam, jeżeli byś chciał, jeżeli byś chciała skorzystać z pełnego darmowego kursu, jak stworzyć taki właśnie fanpage, czyli stronę biznesową pod biznes online, zapraszam Ciebie tutaj pod spodem pod link, żebyś zapisał się. Kurs trwa ponad miesiąc, masz informacje o Facebooku, o tworzeniu reklamy, o marketingu, o grafice. Jest bardzo dużo treści, filmów, darmowych rzeczy, które są dla Ciebie, no one są darmowe, możesz je wykorzystać w każdym momencie, kiedy chcesz. Maile do Ciebie przychodzą z lekcjami, Ty zawsze możesz do nich wracać. Ja Ciebie z tego kursu nie wypisuję, chyba że Ty sam się wypiszesz. Także zapraszam do skorzystania i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Trzymaj się, cześć!